Śliniastyczne, piękne macki. Widzę, że przepełnia cię miłość. Wielki demonie, pomożemy ci pokonać ludzi. Po czym weźmiemy ślub i będziemy mieli 10 000 ośmiorniczaków. <laughs> Wasza marna broń jest niczym wobec naszych bitewnych kopuł.
Spróbuj tego, robalowy dziwolągu.
Bezczelność!
Nadziejo, patrz! Odłamek punktu zerowego! Dorwij go, zanim demon zniszczy wyspę jego mocą!
Uwaga! Statek znajduje się w tunelu czasoprzestrzennym do nieznanej rzeczywistości alternatywnej. Rekomenduję maksymalne przerażenie.
Zaraz, zamiast do alternatywnej rzeczywistości trafimy z powrotem do Springfield. Cofnąć się! Kalibracja tuneli czasoprzestrzennych to skomplikowane zadanie. Rekalibruj się! Rekalibruj się!
Nie! Musimy wrócić na wyspę!
Springfield!
Wyspa!
Springfield!
Wyspa!
Springfield! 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 Springfield!
Wyspa?
Uwaga! Nastąpiła konwergencja wielu rzeczywistości. Sugeruję zachwyt w pełnej skali.
Wow! Wyspa Springfield. Ha!
Niesamowita! A teraz czas ją podbić! <laughs>
Halo? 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 Halo?
Głupi Flanders.
Dobra, event Fortnite.
Głupi pilot. Pewnie temu prostakowi bez uczuć wyczerpały się baterie.
Homer, w radiu mówią, że jeśli ktoś znajdzie świecący odłamek, ma wezwać policję. To kosmiczny nieokiełznany, potężny i zabójczy przedmiot.
Coś tam, coś tam, potężny bla bla. I to się nazywa moc. A to ci niespodzianka. No dobra, Homer, zrób to, czego nie robisz w pracy. Skup się. I to się nazywa pilot.
Czy to odłamek? I co ty wyprawiasz z moim salonem?
Ulepszam go, przetestuj kanapę.
O, jest miękka, ale wiesz, że nie lubię obcych technologii w domu.
Marsz, z tym pilotem mogę zamienić całe Springfield w raj. Skończyć z paleniem opon, ocalić lokalne dziennikarstwo, zrobić coś super dla wszystkich.
Ale czy potrafisz podejmować dobre decyzje i... O, zaszalej.
Zachowam ten trik na później, skarbie. <laughs> Ale na razie mam urządzenie, którego nie rozumiem, dyplom z liceum, na który ledwo zasłużyłem i zerową świadomość własnych możliwości. Idę stworzyć prawdziwą nirwanę!
Ha! Dzięki, Homer!
Dziękuję, dobry panie.
Syrop czekoladowy? Marzenie strażaka! Dzięki, Homer!
Polej mi kufel zmrożonego cukru, Moe. Upiększanie miasta wzmaga pragnienie.
Homer, kiedyś prędzej urwałbym sobie głowę, zanim bym to powiedział, ale to na koszt firmy. To fantastyczne, że mój kibelek ma teraz nieskończone zapasy papieru.
Mam mnóstwo pomysłów. Patrzysz może czasem w niebo i myślisz sobie, skoro księżyc jest z sera, to czy można go roztopić i polać nim wielkie naczosy?
Nie popisuj się za bardzo, stary. Jakieś cwaniaki spoza miasta cię szukają. Mówią, że to odłamko coś tam może być niebezpieczne.
Halo? No, wiem, no ale to jest ten event w Fortnite, Simpson.
Nie martw się, zająłem ich jednym z twoich ulepszeń.
Hej, te przekąski się ruszają!
Włączyłem live'a, bo po prostu.
Tak, to precle samokarmiące. Otwórz buzię, a same do niej wskoczą.
Smacznego!
Trzeba 5 godzin czekać, żeby była ta mapa. No to kończę live'a chyba. Co jest? Dobra. Nara, kończę live'a. <laughs> No 5 godzin, no to... Dobra, trudno. Kończę live'a. Może jutro odpalę. Nara.